Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Ja jestem Monopolmen, a dzisiaj wraz z Most Wantedem
Nie wiem, co tu ja robię.
<laughs> gramy w Fortnite'a, zero buildy, dwójki, zobaczymy, jak nam pójdzie. Gramy Monteguą kryształowym, tak zwanym. Jeżeli taki odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tego typu odcinkach. Wbijajcie na Discord, na którym możecie wystąpić na nagrywkach. Oraz w opisie będziecie mieli Twitcha Most Wanteda, YouTube'a Most Wanteda i jego Discorda. To do niego też zapraszam, on ma tam swój content i swój kanał, więc możecie wbić, suba dać, tego typu. Widzimy się po cięciu już w grze. 3, 4.
Jakie wziąłeś zadanie meczowe?
Przetrwaj przeciwników 50.
W sumie to najbardziej easy będzie.
No, to wystarczy na czas grać.
Ja ogólnie mam jeszcze zadanie jedno, drugie, też że zrobić likwidację i tam przetrwać, jak będzie 8.
No to łatwe.
To zobaczymy.
Ogólnie na nagraniu może być trochę cicho, bo widzę, że na OBS-ie, że trochę tak cichutko jesteś, a mam cię na Discordzie na maksa.
Nie, to będzie słychać, to tylko się tak wydaje. To jeżeli mnie dobrze słyszysz na Discordzie, to OBS będzie.
Bo na OBS-ie pasek ci dochodzi ledwo do połowy. Nawet nie.
Nie, to będzie słychać, spokojnie. Będzie słychać.
Dobra. Oramy tych bambików.
Jak nie, to się nie wyklepie. Kogo?
Bambików.
Profesjonalnych graczy gram ramy, a nie bambików jakiś.
No my jesteśmy profesjonalni, oni są bambikami.
Może być.
Dobra. Jadymy, jadymy! Ej, zabiliśmy tego bossa? Bo nie mamy tego.
Nie. Nie zabiliśmy.
Pardon, monsieur.
Mhm.
Dobra, mam hak, elegancko. No tego nie. Ktoś tu jest?
Tak.
Gdzie jest?
Mam kartę. Wracamy.
A, to był bot. Myślałem, że to był gracz.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co? Chodź też tu, chodź, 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 chodź. O, jest ta beczka.
Czemu złoto nie wypada?
Zabierasz je.
Serio? Ja nic nie widzę.
Tak.
O shit! Ściek. Tak. Szybko! Dobra. Ucieczka! O nie, to był zły pomysł.
Jumpada rozwalić, wiesz o tym, bo tu jumppad był.
Serio? Oj.
Tak.
Myślałem, że go nie sięgnę. Sorry. Żyjesz? Nie żyjesz.
Tak, ja za chwilę pojadę linką. To linka jest.
Motor! Dobra, mam motor. Elegancko. Ej, ale daleko tą strefę wyrzuciło.
No, będziemy się musieli zbierać niestety.
Podjadę do ciebie z apteczką.
Mhm. Dawaj na wieżę.
Ej, myślisz, że tu przeskoczę? Przez tą?
Nie wiem.
Spróbuję się rozpędzić. Śmieszne. Będzie content. Widzowie, jeżeli tutaj przeskoczę, zostawiacie teraz w tym momencie łapkę w górę.
No dawaj, dawaj.
No i zostawiacie łapkę w górę. Czekaj na mnie! Jeszcze ja!
Nie, ja zdrowia nie mam. O kurde. Już bym poleciał 102 metry.
Strzelają.
Tak, wiem, trzeba iść naokoło.
Czemu? Dawaj motor. Wsiadaj.
Nie podjedziesz motorem.
Podjadę.
No to dawaj.
Więcej wiary.
No dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, stary. O, to jest ta jump pad. Wezmę sobie granatnik, w sensie, Boże, granaty. Moje ulubione. Zabiłeś?
Tak.
Dostałem expa z dupy.
No bo zabiłem.
O! O! Motor mi spadł.
O nie, i to teraz będzie.
Mam! Masz tą do polania? Tą osłonę?
Ja mam.
Polej. Dobra.
Ja bym na jumpada poszedł szczerze, wiesz?
No to jedź ty. Powiedz mi tylko, gdzie spinguj mi, gdzie chcesz lecieć, to ja tam pojadę.
Weź ty gdzieś spinguj.
Nie mam pomysłu.
Ja bym poleciał whatever właśnie. Możemy tutaj.
Dobra. O! Mam tego bota, z którego można wynająć za złoto.
Tego miśka?
Tak, tak, chodź tu, misiek. Wynajmuję cię.
O.
Come with me, come with me. Dobra, mam naszego niewolnika. Trzy!
Strzelają.
A ja ich strzelam. Jeden leży. Zaraz drugiemu tarcza padła. Leży.
Super.
Ale szarża, chłopiek. Ci, jak oni mieli?
E!
Husarze, sorry.
Wywaliłeś mnie.
Uhu.
Mieli aptekę?
Czekaj, ja muszę sobie wziąć to.
Gdzie ten drugi?
Zginął, zabiliśmy. Aha.
Ale gdzie on leży?
Gdzieś tam.
Oni byli na tygrysie, bo on ma to... Nie, znaczy... A nie, to nie jest ta pompa. Nie, to nie ten kolor. Myślałem, że ma tą pompę z tego tygrysa, wiesz.
Nie mam amunicji trochę. Dobra, jednak mam.
No do czego potrzebujesz?
Nie, już mam, już mam. Do wszystkiego. Czekaj, gdzie oni są? Gdzieś tu, tu gdzieś biegną.
Most. Na moście mogą być.
Nie widzę ich. Tam są, przy młynie, przy młynie, przy młynie.
Zabity. Jeszcze jest.
Dobra, ty... O, pardon, pardon. Medalion!
No, zabity.
Ej, myszkę mi odłączyło. Nie no! Ja zbieram medalion.
Bateria padła? <laughs> Bateria ci padła?
Nie, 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 tylko na chwilę jakby zacięło myszkę, wiesz? Ale już wróciła.
<laughs> Już takie bateria mu padła w takim momencie.
No. Śmieszne by było. Dobra, daj mi tego płaszczaka. Na pociąg, na pociąg.
To brzmi jak opcja, no.
Jak w tym Mission Impossible ta.
Ty, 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 ty.
A! Czekaj, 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 muszę się rozpędzić. Druh, skoczyłeś? Dobra, jest git.
Hyps.
To ja wezmę miśka na pakę, żeby nie musiał biegać. Chodź, misiek, pojedziemy za nim.
Skoczyłeś? <laughs> No, skaczę z miśkiem.
No. <laughs> Nie wiem, czy mnie nie wyrzuci, nie?
Szalony.
Bo ja się tego boję, bo tego jeszcze nie sprawdzałem. A może mnie wyrzucić.
Nie powinno w teorii.
Znaczy te przedmioty, co tu wypadają, to znikają jakby.
No to tak, po pewnym czasie znikają. Tylko my musimy wyskoczyć, wiesz o tym.
Ale... Patrz na moją postać. Moja postać nie wie, czy ja stoję, czy ja jadę, patrz. On <laughs> nie wie, czy ja jadę, czy stoję. Ej, bo w strefę idziemy.
Dobra, wychodź, wychodź, wychodź stąd.
A! Nie mogę!
No wyskocz po prostu.
Motocykl! Nie! Nie oddam motocyklu! Nie! Walka do końca! <laughs> Nie!
Zostaw ten motor!
Nie!
Zostaw ten motor!
Nie! Motocykl!
Nie wierzę. <laughs> Wyszedł z tym motorem.
Motocykl! <laughs>
Możemy w to restart na moście, wiesz o tym.
Patrz! Misio! Misio! O, dobra, jest misio.
Mi się idzie.
Uciekam. Strzelają we mnie. Możesz ich załatwić na luzie.
Gdzie?
Czekaj.
Pinguj. Ja nie widzę jej.
Tutaj. O! Misiek, zasłoń mnie! Ej, bo to... Ej, misiek mnie zasłania, to jest 300 IQ.
Nie ma opcji.
Zabijesz ich?
Nie, wszyscy biegają i skaczą jak szaleni, nie ma sensu. Musimy poczekać.
Dobra.
Jezu, czemu my się rozdzielamy?
Nie wiem.
Jak zrobię nam dojazd, to będziemy wszyscy w tyłku. A propos właśnie tego, że ktoś będzie w tyłku.
Dobra, jestem. Czekaj, szukam, gdzie oni są.
No gdzieś tam są. No idą, idą właśnie tam. Idą.
Za kamień! Gdzie oni są? A widzę.
Jakiś typ mnie chciał zraszować.
Dostał 110, starszą gościu. Biegną pod górę.
Pod górę?
Tu gdzieś. Prawie. Biegną do budynku.
A tam.
Ej, bo gdzieś mi od pleców idą. Albo nie?
Nie, tam, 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 tam.
O! Gdzieś tam są. Też.
Ja lecę do ciebie.
Misiek chyba zabił. A tak, no, chyba tak.
Jak zabił, to super. No fajnie. Dobry miś.
Gościu tu jest.
Gdzie?
Tam. Oj.
Z tarczą biegnie.
A bo misiek rzuca granatami, ja się zastanawiam, kto to rzuca.
No misiek, to ma granaty.
Dobra, ej, bo gdzieś są... Czekaj, ja wyślę miśka, żeby tam sprawdził. Tam.
Można by go wysyłać?
Tak, można go wysyłać, żeby sprawdził teren, patrz.
Co?
No, to jest zwiadowca, chłopie.
Jo.
No. Wysłałem go, żeby sprawdził, bo tam gdzieś z budynku strzelali głównego.
Peter, Peter.
Dobra, wysłałem go, zaraz, zaraz się nim zajmie. Tam, atakuj! Dostał 110, Griffin. Dostał, tarcza padła, tarcza padła.
A na dole jeszcze.
Misiek go zaraz dojedzie, on jest pod nim, patrz. Gdzie oni są? A widzę.
Dostał 110.
Peter leży.
Zabijam go.
Leży.
Zabity. Medalion! Come on!
Bierz, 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 bierz.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem. I tak już wiedzą, gdzie. Tu masz mityczną. Spluwaj, spluwaj tą.
Kupię już. Tak szczerze, to już w tyłku to. Już gramy to, co mamy.
Dobra, ja sobie przeładuję se. Gdzie oni są?
Ładuj, ładuj.
Motocykl zostawiłem, muszę wrócić.
Po co?
<laughs> Wiem, żartuję.
To już nie ma sensu na motocykl.
Ty patrz mi się tam stoi, gdzie go wysłać? Dobra, czekaj, idź za mną. O, dobra, idź za mną. Chodź za mną.
Oni mogą być w budynku w sumie.
O, lepsza snajperka. Zawsze na propsie.
Na upartego. Mogą być w budynku.
Chodź, misio, chodź. Kici, kici. Przez okno nie umie wyskoczyć, patrz.
Kici, kici, taś, taś.
No, patrz, patrz. O, wyskoczył.
<laughs> Do lwa.
Czekaj, patrz, on może z nami tańczyć. <laughs> No.
Fajnie. Plecy, plecy, plecy!
Co? Gdzie? Dostał. Martwy. Był sam. Ostatni team, ostatni team, no.
Ostatnie duo. Spadamy, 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 bo strefa.
Ja uciekam. Oni gdzieś tam przy strefie są, na pewno.
Może tak być.
Jestem gdzieś przy strefie, ale nie wiem, gdzie oni są. <gasps> Zabili mysia pysia!
Plecy, plecy będą.
W strefie są, zarąbiście. Ja holduję tu.
Okej, bo ja, o Jezu, ja nie wejdę tutaj, nie ma opcji.
Czemu?
No nie wiem, nie wskoczyć ci na dach.
To ja... Daj za ten kamień tu. O, o, o!
Cofnij, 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 cofnij!
Nie mogę. Zakrzaka mnie, ale dostał jeden, tarczy nie ma jeden.
Mam to.
Nie gadaj. Yo! Daj, siadamy, siadamy na tron, siadamy na tron.
Like a boss!
<laughs> Ale win, ale win. Ja myślałem, że ty jednego zacząłeś strzelać i drugi cię dojechał. Jak ja zobaczyłem zwolnione tempo, to byłem pewien, że cię zabili.
No gdzie? No gdzie, jak ja byłem przecież za tobą, ty na dachu byłeś, ja w budynku.
No, tak wiem. Ej, mamy dwie koronki. Yo. Dobra. No to widzowie. Widzimy się po cięciu w następnej gierce już jako tygrysy.
Jej.
Dobrze, dawaj na tą moją ulubioną, tą.
O Boże, teraz? No dobra, dolecimy może.
Lecimy.
Ja będzie trochę długo paralotnie, żeby tam dolecieć.
A bo ty masz tą paralotnię, ja mam samochodzik.
Ja ją lubię, bo ona jest cicha. W sumie szybko się rozkłada, jest cisza po niej akurat.
A mi się samochód podoba. Weź ten, chodź, możemy tu zjechać, gdzie to jest, gdzieś tu. Bo tu jest jakby linka.
Wiem, ale ja dolecę na spokojnie.
No dobra.
Wykalkulowane akurat.
Ej, ktoś tu leci! Ktoś tu jest. Ktoś tu jest.
Ja słyszę.
Jakiś intruz na naszym terytorium. Tygrysy go muszą wygonić. O, jest tu! Z dwóch stron dziada.
Leży. Żegnam.
Jest drugi gdzieś. O, mam ten. Jest! Dobra.
Do widzenia. Dobra, mam Nemezisa swojego, jest git. Są gdzieś małe te potki? By się przydałyby małe.
Chyba nie. Ja mam dużą, w sensie tą taką nie 100, tylko 50.
Też mam dużą, ale chodzi o to jakby... Ej, przyjechał ktoś tu na lince.
Tak, dwóch, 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 dwóch.
Super barierka.
Nie ma tarczy jeden.
O Jezu, dojazd pompy. A, zabiłeś.
Tak.
Ładnie. Tak działa mafia ogólnie. Na wieżę lecimy. Zaznaczyłem. Gdybyśmy wiedzieli, gdzie następna strefa będzie. Widzisz tych Żydów?
Nie. Strzelają. Słodko! Masz miejsce w eku, żeby to podnieść?
Nie, czekaj, wypiję i mogę podnieść.
To pij. Ja cię osłaniam.
Weź tam tego Nemezisa, co nie?
Co?
Wiem, ten Nemezisa tego właśnie tam, tego kałacha. Bo wiem, że go lubisz.
Który? Gdzie? Co?
Podniosłeś tego fioletowego kałacha, czy nie?
Nie! Gdzie on jest? Nie widziałem go. A, tu! Nie zauważyłem go.
Świetnie.
Bo mam zielonego, to ten się przyda. No uciekaj, bo tu strzelają. Dostał. Nie ma tarczy.
Spoko, ja spadam.
Gościu malał, ale skoczył na tą trampolinę, więc gdzieś leci.
Leczę się.
Gdzie ty?
Nie wiem, ja typów rozwaliłem, którzy zostali.
Ty, bo tam medaliony są.
Jak chcesz, możemy po nie pójść akurat.
No, ja się cofnę. One są gdzieś obok. Tu gdzieś. O tu. A bo gościu zginął od strefy XD.
Weźmiesz te medale?
Tak, wziąłem.
Coś tam jeszcze było ciekawego, czy nie?
Chyba nie. Fioletowa jakaś broń była, ale nie przyjrzałem się. Nie mam apteczek. Masz apteczkę?
Mam. To był ten kałak Montegias.
Ojej, to nie wziąłem. Faktycznie, nie zwróciłem uwagi.
Ja go wezmę akurat, wezmę go.
To weź go. Chodź, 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 chodź. Chodź się, kurczę! Teraz popyla.
Nie, przegonimy.
That's why I love my hack.
Przegonimy.
Typy się zbliżają w naszą stronę czymś szybkim. Widzę ich.
Nie strzelaj się, poczekaj na mnie.
Tu są.
Razem lećmy.
W wodzie, w wodzie. Strzelać?
Idą do nas? Chyba.
Tu są.
Tak, w wodzie to ta.
Już są na tym, na wyspie.
O Jezu.
Najgorzej. Oni wiedzą, oni wiedzą. Podjadę i rzucę im czepiaka, tego granat.
Oni dostali.
Granat rzucam im. Dobra, obiłem ich. Loa mają, loa mają.
Aha.
Nie, Pablo, dobrze. Brawo. Weź te medaliony i uciekaj.
O.
Weź se hak, weź se hak. To będziesz musiał szybciej ten.
Nie potrzebuję haka, bo dam radę bez tego. Tu była jakaś lepsza snajpa?
Nie. Tak, niebieska.
Trafię. Podnieść!
Życie, życie. Koronę weź.
Jest. Kartę wziąłem?
Tak.
Nie wezmę korony, bo mam.
No to tak. Nie no, masz dużo jeszcze tych do restartu, więc na luzie. Tu jest chyba najbezpieczniejsze miejsce. Dasz mi tą broń, co masz pod czwórką? Bo nie mam nic.
Ja po czwórkę mam potkę.
Co? U mnie masz ten PMA.
Tu masz karabin.
O, no, dobra. Może być. Masz małą potkę?
Mam dużą. Masz dużą też?
Mam jedną.
No to gdzie ty jesteś?
Tu na dole.
Masz.
Dobra. O, jest broń druga. Mam snajpę.
Haka masz?
<gasps> Yes, let's go.
Nice.
Od razu padł.
Ty, bo tu jest ta stacja, na której ja mam misję. Chodź tu, stacja.
Ej, stacja.
Ale to jest ostatnia w tej grze, to nie ma sensu. Dobra, nie ma sensu. Bo to jest ostatnia już w strefie.
Idziemy do następnej strefy, czy co robimy?
Czekaj, bo ja sobie tu muszę broń lepsze wziąć. To lepsze. Co tu jest? To, a tu co jest? Hamulec, nie, to jest lepsze.
Bo typy idą, typy idą, typy idą tu.
Gdzie? Gdzie, gdzie? Faktycznie. O! Jadę.
Leży.
Gdzie drugi? Za nami gdzieś.
Maloła, maloła! Dobrze.
O!
O Jezu.
O Jezu!
Podnoś mnie.
Nie, strzela. Gdzieś tu jest.
Nie, to strzela! Nikogo tu nie ma!
Ktoś strzelił.
Jezu, schizy masz, nikt nie strzela. O Jezu.
Weź mi patrz, bo ja nie widzę.
Nie ma nikogo. Teabaguj se na spokojnie. No teabaguj, no dobra.
Co jest?
No strzelał teraz, ktoś strzelał. Spadaj.
O shit, strzelają.
Nie.
Lepsza snajpa. Dawaj mi.
Tam typy.
Ja się tu upgrade'uję. A ty wziąłeś tą potkę już. Gdzie? A widzę.
Tu.
Spróbuję ich podjechać od boku, wiesz? A nie, myślałem.
Musimy iść, musimy iść, musimy iść.
Wiem, ja tu jestem trochę z przodu, więc ja mam trochę czasu. Ale nie wiem, gdzie oni są. Ej, jest!
Obok nas będą.
Jest!
O Jezu, po mnie.
Po mnie też. Może? No. Come on. Jezu, nie ma builda. Zapomniałem.
Dobra.
Dasz radę.
Jest! O, jest! Dziękuję! Ale lucky.
Masz dwóch, masz dwóch. Przeładuj se wszystko i no i lecisz. PMA lepiej bier na pierwszego. Nie tą automatyczną.
Nie, nie, nie. Oni nie wiedzą o mnie. Nie wiedzą o moim istnieniu.
Wiedzą, bo masz koronę, widać cię. Jak masz koronę, cię widać.
Co?
Tak.
Nie, jak mam medalion.
Nie, koronę też widać.
Jezu! Ręce mi się pocą.
Jak masz koronę, widać cię na mapie. Dasz radę, spokojnie.
Widzowie, jeżeli to wygram, zostawiacie suba.
Dasz radę.
Nie wiem, gdzie oni są. Weź mi patrz, bo ja nie.
No. Za drzewo, za drzewo, za drzewo. Spokojnie, spokojnie.
Jezu, nienawidzę. A to jest bot! To jest bot!
Wleź do strefy na spokojnie. Wejdź do strefy.
To nie jest bot. Nie wejdę. Ile mam? A.
Prawo, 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 strzela ci.
Widzę, widzę.
Nie to! Ten po lewej!
Widzę.
Nie ten!
Jak nie? Jak tak?
Obok bota masz typa.
Widzę.
W nogi, w nogi, w nogi, w nogi.
Dostał? Tego muszę podjechać, wiesz? Bo mnie wnerwia.
PMA, PMA! Bardzo dobrze, ostatni. Zostaw tego agenta.
Co to jest? A to jest bot!
To jest bot, ale masz ostatniego. Przeładuj sobie wszystko.
Dobra, niech się rewuje, niech się rewuje, niech się rewuje, niech się rewuje.
Wszystko przeładuj. Lewo ci podbiega. Lewo, lewo!
Gdzie? Jest!
W rękę, w rękę, w rękę.
Jest! O!
Brawo!
Ale się spociłem!
No i mamy to! Drugi win! <laughs>
3. <laughs> Let's go! 3 winy.
I o to chodzi.
O, a mi serce boli. Dobra, widzowie. O, to były emocjonujące rozgrywki, emocjonujący odcinek. 2 mecze, 2 winy. Jeszcze przed nagrywkami trzeci zrobiliśmy, więc w sumie 3 pod rząd. Więc tak, my wam dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Więc co? Piszcie, komentujcie, lajkujcie i do następnego. Siema!